Jesteś właścicielem restauracji i zastanawiasz się dzisiaj, czy Twój szef kuchni powinien być tylko wspaniałym kreatorem smaku i tworzyć niesamowitą atmosferę na kuchni, a do tego piękne dekoracje na talerzach. Nie. On powinien dzisiaj być przede wszystkim menadżerem kontrolującym koszty Twojej restauracji, kontrolującym Twoje pieniądze i czas pracy ludzi, którzy są zatrudnieni w jego dziale. Jeżeli on tego nie potrafi, to teraz Twoją rolą jest wysłać go na szkolenia Złota Piątka do nas do Warszawy. Zapraszamy gorąco. Poniżej masz kontakt do naszego biura. Do zobaczenia na szkoleniu.